Siemanko, z tej strony Wronek, witam w kolejnym odcinku betowania i zapraszam, zapraszam serdecznie na fanpage, na pięćset lajków jest czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, tak jak mówiłem, będzie konkursik, pewnie wylosuję teraz taki pomysł jeden rzucił, czy jakieś zniżki na V I P-ów by były, bo nie ma takiego budżetu, niech no niektórzy cencikami się tylko bawią, albo nie mają takiego budżetu, nie mają takich możliwości, to wylosuję może albo zniżki, jak będziecie chcieli, może kogoś wylosuję za free, dodam do grupy V I P-ów, na grupie V I P podaję tam meczyki, zawsze jeden, dwa, wczoraj było trochę więcej meczyków, bo były meczyki Titan H R obydwa, no jeden zakończył się jeden jeden, jeden trafny bet, bo był bet na Inferno, Titan z H R wygrało szesnaście czternaście, na drugim betowaliśmy na H R, no ale było jeden jeden, druga przegrana przez HellRaisers po dogrywce Cash, a Casha dobrze grają Titani, no więc nie było co się dziwić. No tutaj też się na W P było jeden jeden, mouse weszło, tak jak mówiłem. Dobra, przejdźmy dzisiaj do betów. Dzisiaj dwa bety do skipnięcia, później będziemy ryzykować na nas-, następne gameplay dziewięćdziesiąt jeden procent skip, Anti dziewięćdziesiąt cztery procent skip. To są dwa mecze do pominięcia, na grupie podam. Na grupie będą mecze Alientech. Miał być jeszcze H R Dignitas, H R G dwa, ale podam to dla wszystkich. L D C White, L D L C White, oczywiście z L D L C Blue. Pojedynek bratobójczy organizacji i Francuzów z niewielką ilością zawodników belgijskich. Kurczę. O, cofnąłem niepotrzebnie. Zapiszę jeszcze raz, żeby każdy miał pewność. Wszystkie, wszystkie bety, gdzie są. Tutaj ta kropka nie będzie przeszkadzać. Omówienie oczywiście jeszcze raz. trzydzieści pięć do czterdziestu pięciu procent szans. Kolor niebieski, prostokącik pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć. Kolor ciemnoczerwony, pewniejsze mecze, czyli sześćdziesiąt osiemdziesiąt procent. Hellraiser Dignitas, tutaj lekka przewaga Dignitas, chociaż H R wczoraj grało meczyki, bardzo dobrze się spisywało, ale dzisiaj na nich nie stawiam. Zobaczymy, będzie bardzo ciekawy mecz. Ja na starcie powiedział pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale Dignitas mnie przekonało swoją grą. Zobaczymy, od dyspozycji dnia będzie wszystko zależało od graczy. New Era ACES, a to jest meczyk, który też trzeba pominąć albo zabetować na underdoga, to tam różne rzeczy bywają. ACES na przykład z A S, A S miał tam około dwudziestu pewnie procent i to wygrali. New Era na przykład z Divine wygrało, to różnie tam bywa w ich lidze. New Era to jest e, czterech zawodników byłego Team Exploder, Team Exploders się nazywa, teraz zmieni po prostu nazwę czy barwy, Soris tam dołączył.
No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mecz underdoga, Rocky G G. Tu jest oczywiście procent zawyżony, chociaż Rock powinien wygrać, chociaż ostatnio też był procent na C S G O Lunch. X P C miał chyba z dziesięć procent, ten mecz skipowaliśmy i to wygrali dwa jeden. I G G ostatnio wygrało z dwieście dwadzieścia osiem, w końcu się obudziło. Oczywiście to jest Flash, jeden z lepszych zawodników węgierskich. B O trzy powinni ten mecz wygrać, ale my skipujemy albo dajemy lekki becik na nich. T S M Dignitas, T S M ostatnio e, słabszą formą dnia trafiło. E, przegrali te wszystkie meczyki, e, przegrali z Envious dwa z, e, przegrali z Titanami na Inferno, z, na Overpassie z Fnatic i na Duście dwa z Virtus Pro. To był ich czarny dzień, a to była ważna liga S S E A. Dignitas natomiast ostatnio nie grało, ostatni mecz właśnie był na D H z Envious. Tam między innymi dobrze grali na D dwa, mieli szansę to ugrać, ale przegrali po dogrywce tą mapę, szkoda, bo naprawdę gra ich była dobra, ale Envious jest mocny na D D dwa też. Później się okazało, że Envious też pokonał Fnatic na D D dwa, ale przegrali ostatecznie finał dwa jeden. No to jest ważny mecz A P semifinale, zobaczymy, jak w pierwszym meczu będzie dyspozycja dnia HellRaiser Dignitas. Jeśli dobra, oczywiście lecimy w Dignitas. Co ciekawe, był już taki mecz na C S G O Lunch. Wtedy zakończył się obie mapy Dust dwa, Cache szesnaście czternaście, szesnaście czternaście i wtedy Dignitas jeszcze w tak wyśmienitej formie nie było, a dzisiaj jeśli T S M się nie obudzi, nie będzie Device kierował, mają szansę się odwrócić te wyniki szesnaście szesnaście czternaście dla teamu Dignitas, więc dlatego mój bet leci w tą stronę, nie jest na V I P, jest dla wszystkich. No ale oczywiście może się okazać, że T S M ten mecz łatwo wygra, zobaczymy. Seven Way U S R, tutaj oczywiście też rosyjską ligę radzę, radzę skipować, chociaż tutaj U S R jest faworytem, bo grają Latro Plus. No to są tacy zawodnicy, którzy potrafią wykreować, chociaż D K też to nie jest, że coś tam zawsze strzelają. To są rusty, tam się nie opłaca stawiać, ale tak jak mówię, ten mecz tutaj na underdoga nie idziemy. Tutaj też na underdoga nie idziemy, Next Please powinno sobie to wygrać. Mouse Publiker, tu jeszcze się bym zastanawiał, no jak macie duży budżet, możecie ryzykować, bo to jest B O dwa Mouse, musi po prostu wygrać jedną mapę, nie ma szans, żeby Publiker nie wygrało, ale ja to skipnę. Jak chcecie, to jest moim zdaniem, chyba że jeden jeden będzie, no to już wasze ryzyko. No i HellRaisers G dwa dla wszystkich. Zobaczymy dyspozycję na HellRaisers. HellRaisers wydaje się mocniejsze, zobaczymy, leży po ich stronie, jaką mapę wybiorą. Jeśli wybiorą dobrą mapę, to na pewno jedną mapę ugrają. Ale liczę dzisiaj, że Gamers tu się pokaże z dobrej strony, Michów, żeby wszyscy zawodnicy po prostu zagrali na swoim poziomie, wtedy ten mecz będzie pięćdziesiąt pięćdziesiąt i mają szansę go ugrać. Zobaczymy, czy się zakończy jeden jeden, czy zwycięstwem którejś z ekip. Bardzo prawdopodobnie wynik jest jeden jeden w lidze Kevo. Jeśli się to podobało, chcecie więcej betowania, łapkujcie w górę, komentujcie, pytajcie, zapraszam na grupę V I P, zapraszam na fanpage'a i do zobaczenia do kolejnego Wideo. Cześć!